Sponsorem programu była P G E, Polska Grupa Energetyczna.
Sponsorem programu był Apart, dystrybutor zegarków Astorin, oficjalnego zegarka Speedway Grand Prix.
Nowoczesny serwis Canal Plus Online dostępny bezpłatnie dla wszystkich abonentów telewizji satelitarnej Canal Plus. Twoje ulubione kanały. Sport na żywo. Pełne sezony seriali, dostępne zawsze pod ręką, kiedy potrzebujesz chwili dla siebie, a twoi bliscy spotkania z ulubionymi bohaterami. Bez limitu urządzeń i godzin. W super jakości. Z intuicyjnym i przyjaznym interfejsem. Funkcjami, które dadzą Ci nieograniczone możliwości. Już teraz załóż konto w strefie Canal Plus. Wypróbuj Canal Plus Online i poczuj różnicę.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Oni zawsze znajdą do niej drogę. Odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Nie zalaliśmy państwa?
Przecież mieszkacie pod nami.
Mm, słuszna uwaga.
Buongiorno, passavo proprio da queste parti. Ma guarda.
Wujek z Sycylii?
Ludzie, którzy kochają Giuseppe, są wszędzie.
Co ja narobiłam?
Śmiało, pani Gieniu. Zapraszamy.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Gdzie niższe ceny i większy wybór mam? W Kauflandzie. Od środy ziemniaki cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za pięć kilogramów i łopatka wieprzowa bez kości z lady kilogram za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
To niesamowite, jak przebiegli są internetowi przestępcy.
Równie niesamowite jest to, że ludzie klikają we wszystkie linki.
Dlatego klienci mBanku mają wsparcie Cyber Rescue. mBank przypomina, bądź czujny, uważaj w sieci.
Wózki Heli robią robotę.
Kim oni są i o co im chodzi?
Oto.
Za czterdzieści pięć minut ktoś z nich zginie. To od was zależy kto.
Mam tuzin dzieci, faceta z bronią i pół miliona ludzi, którzy to oglądają.
Wszystko ma zaplanowane. To jakaś zemsta?
Ja chcę ci tylko pomóc.
Wybraliście?
Serial Behawiorysta w playerze.
pięćset dziewięć dni oczekiwania na przeszczep zabija wiele dzieci. Zgadzając się na transplantację, możesz to zmienić.
Tylko u mnie takie cienkie ciasto. U mnie ciasto z zakwasem. Moja pizza ma chrupiące brzegi. Moja jest pełna pysznych dodatków. A powinno być wszystko razem.
Tak powstała Feliciana, która łączy wszystko co najlepsze. Teraz nowy smak margarita. Feliciana pizza od doktora Oetkera.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz O C Warty w dobrej cenie, a w nim wiele korzyści, jak ochrona zniżek. Kup na warta kropka p l lub u agenta. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Proraso. Wybór włoskich fryzjerów.
Wózki Heli robią robotę.
Szefie! Robota zrobiona!
Przeziębienie, ból gardła. Sprawdź działanie innowacyjnej hydroformuły w Isla Medic Acute. Teraz także o smaku miodowo-cytrusowym.
Zakupy online bez NordVPN mogą znaczyć, że udostępniasz dane karty kredytowej większej liczbie osób niż myślisz. Kupuj bezpiecznie online. Pobierz apkę NordVPN, połącz się i zapewnij sobie dodatkową ochronę danych finansowych. NordVPN. Bezpieczeństwo online zaczyna się od jednego kliknięcia.
Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę Edamskiego, tak z trzydzieści deka. W plasterkach.
A może być dwa kilo?
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz konto i zyskaj pakiet narzędzi dla firm, pomoc księgowej, łatwe wystawianie faktur, kredyt firmowy i wiele innych. mBank. Przedsiębiorco, zyskaj.
Głodni. Głodni wyzwań. Hej, jeszcze tylko sto osiemdziesiąt kilometrów rowerem.
I czterdzieści dwa biegu.
Ile? O, głodni równowagi. Ciężko?
Lekko.
Wiadomo. Smacznego. Głodni zdrowia. A, sorry. Głodni wolności. Ale chcesz nią przepłynąć Bałtyk?
Nie, Atlantyk.
Nieźle. Wreszcie głodni spokoju. Jakie plany na wieczór?
Dobranoc.
Aha. Catering dietetyczny Maczfit. Głodni życia. Zamów z rabatem dwadzieścia pięć procent w aplikacji lub na maczfit kropka p l.
Czy to ja jestem taki malutki? Czy ta nasza wyprzedaż taka duża? Jeśli zadajesz sobie pytanie, gdzie znajdziesz setki okularów do wyboru, to zapraszamy na wielką wyprzedaż z rabatami do osiemdziesięciu procent.
Vision Express. Dbamy o Twoje oczy.
Chętnych do walki o trofeum koszykarskiej Ligi Mistrzów jest wielu, ale z grupy z pierwszego miejsca, więc do walki bezpośredniej może włączyć się tylko jedna drużyna. Ci, którym się to nie udało, za każdym razem mają jeszcze tę drugą szansę pocieszenia. I właśnie tak nazywa się ten format. Takie play-offy nazywane tudzież właściwie play-inami. To, co, to, to, na co dzisiaj serdecznie zapraszamy w składzie i Gabriel Rogaczewski.
Wojtek Miechowicz